Witam. W tym poradniku pokażę Wam, jak zrobić prosty notatnik w środowisku C++ Builder 6 w wersji Personal. Tworzymy sobie nową aplikację. Zapisujemy wszystko. A teraz przenosimy komponenty na formę. Z zakładki Standard będą to komponenty Main Menu oraz Memo, a z zakładki Dialog będą to Open Dialog oraz Save Dialog. Teraz sobie tą formę trochę zmniejszę, a także nadam właściwości Align komponentu Memo wartość AllClient, dzięki czemu zawsze będzie dopasowany do rozmiarów okna. Następnie właściwości Lines wymażę wszystkie linijki, dzięki czemu już nie będziemy mieli tego napisu Memo. A teraz zabierzemy się za budowanie menu. Oczywiście będzie plik, a w pliku będzie nowy, kreska, otwórz, kreska, zapisz, zapisz jako, kreska, zakończ, a także edycja, kopiuj, wklej, wytnij. Jak widzimy, utworzyło nam się ładne menu, które teraz po prostu wystarczy odrobinę kodować. Klikamy na nowy, zostajemy przeniesieni do właściwego miejsca w dokumencie i jedziemy. Dzięki temu nasz komponent będzie za każdym razem czyszczony. Dzięki temu nasz program będzie wiedział, że każdy nowy plik jest niezmodyfikowany, a także każdy nasz nowy plik będzie bez nazwy. Teraz zabierzemy się za funkcję otwórz. Ta instrukcja po prostu otwiera domyślne okno zapisu i odczytu Windowsa. A teraz zajmiemy się samym wczytywaniem.
Jak pewnie się teraz domyślacie, zabierzemy się za funkcję zapisywania. Będziemy potrzebowali warunku, bardzo prostego zresztą, który sprawdzi, czy nazwa pliku jest taka sama, jaką tworzy nowy plik, czy jest już może inna. Jeśli jest taka sama, to plik zostanie zapisany po raz pierwszy, a jeżeli jest inna, to po prostu plik zostanie nadpisany. Funkcja zapisz jako jest bardzo podobna do zapisz. Po prostu zawsze będzie musiała otwierać okno zapisu i odczytu.
I teraz została nam ostatnia instrukcja, zakończ, którą moglibyśmy zmieścić w jednej linijce, ale my zrobimy to trochę lepiej, ponieważ będzie sprawdzała, czy w pliku zostały dokonane jakieś zmiany. I jeśli te zmiany zostały dokonane, to teraz wygenerujemy sobie okienko, w którym napiszemy sobie, czy chcesz zapisać zmiany, przecinek, nadamy teraz tytuł okienku, na przykład uwaga, i teraz dodamy do niego przyciski yes, no, cancel. I teraz w zależności od tego, jaki przycisk został wciśnięty, będzie wykonywała się inna instrukcja. Uzyskamy to dzięki pętli switch. I po kliknięciu przycisku tak, aplikacja ma zapisać zmiany, czyli po prostu wykonać jeszcze raz instrukcje zawarte tutaj. Więc piszemy po prostu zapisz jeden klik i break. Jeśli użytkownik naciśnie nie, to aplikacja po prostu ma zostać zamknięta. Zaś jeśli naciśnie cancel, to ma się nic nie stać.
Zaś jeśli zmiany nie zostały wprowadzone, to aplikacja po prostu ma zostać zamknięta. Zbliżamy się już powoli do końca poradnika. Zostały nam już tylko trzy instrukcje: kopiuj, wklej i wytnij. Wyglądają one następująco. Program praktycznie jest już gotowy. Teraz wystarczy dodać tylko takie szczegóły jak domyślne rozszerzenie. Klikamy na Save Dialog, właściwości, Default Text i wpisujemy gwiazdka.txt oraz filtry wpiszemy sobie tekst gwiazdka.txt, a także żeby widział wszystkie pliki gwiazdka kropka gwiazdka i jako filtr tak samo gwiazdka kropka gwiazdka. Podobnie robimy w Open Dialog, tak samo filtry, tekst gwiazdka kropka txt i wszystkie pliki. Teraz możemy już sobie skompilować nasz program. Jak widać, wszystko działa. Plik zapisz, zapisz plik jako test. Jak widać, zapisywanie działa. Jeśli dopiszę sobie jakiś fragment tekstu i spróbuję zamknąć, wyskoczy, czy chcę zapisać zmiany, nacisnę anuluj i wczytam nowy plik. Na przykład ten. Dziękuję za uwagę. Filmik został nagrany specjalnie dla portalu spryciarze.pl.